Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich serdecznie z tej strony, kłania się nisko, jak zawsze kapitan Rutain i zapraszam na kolejny odcinek Flash News Hell Let Loose. Dzisiaj będzie niedługo, ale będzie konkretnie. Moi drodzy, zapewne zastanawiacie się, co we wstępie odcinka robi spot z bitwy w Ardenach. Battle of the Bulge, prawda? 44 rok, zima. No co? To jest coś, na co chyba wszyscy żeśmy czekali w grze Hell Let Loose i pomimo tego, że roadmapa w tym roku była taka siaka, sraka, to muszę wam powiedzieć, że no zaimponowali mnie trzy kropki. Powiem tak, będą zmienne warunki pogodowe, będzie zima, będzie nowa mapa. Także lecimy. Dobra, mamy Developer Briefing 201 ELSENBORN Ridge, tak będzie nazywała się nowa mapa, moi drodzy, i możemy się jej tutaj przyjrzeć. Mamy drobne, drobne spociki, to i owo. I oczywiście parę słów od twórców gry, że no, w rocznicę, 80. rocznicę D-Dayu Normandia będą wypuszczali nową mapę do gry Hell Let Loose. Bardzo miło mi z tego powodu. Dlaczego? Dlatego, że po prostu troszeczkę wieje nudą. Mapa Mortain jest całkiem przyzwoita, ale jest jeszcze niedorobiona. O co bym na pewno prosił, żeby w tej mapie, to żeby, moi drodzy, roślinność była ośnieżona, ale była taka jak na mapie Mortain, ale żeby budynki były tak jak na starszych mapach Hell Let Loose, bo na mapie Mortain niestety te budynki są troszeczkę niedorobione. Na pewno będzie dynamiczny śnieg, będzie padał śnieg. Moi drodzy, no gdyby śnieg nie padał, to nie byłoby tego. Jeszcze jakby dało się, kurczę, poczuć ten efekt zimna, ale to może można sobie zamrażarkę czy lodówkę postawić obok komputera. No, przy niektórych sprzętach to jest na pewno wskazane. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Muszę wam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że coś nowego w końcu zobaczymy. Mam nadzieję, że te zmienne warunki pogodowe też nie będą taksowały za mocno tego, co będzie się działo na ekranie. Powiedzmy sobie tak, no bo przecież wiadomo, że dodawanie efektów i tak dalej, i tak dalej, to kurczę, no też tych FPS-ików trochę zabierze, ale mam nadzieję, że będzie to zrobione jak trzeba. Oczywiście ponawiam tutaj apel o optymalizację tego właściwie, żebyśmy nie mieli problemów ze spadkami, tak jak to było przy na przykład mapie Carentan. Kto gra dawno, od dawna, ten pamięta.
że na mapie Carentan też było różnie na samym początku. Nawet jak ktoś miał potężny sprzęt, to to nie chodziło. No, mam nadzieję, że tego unikniemy, ale wiecie co? Ten spocik, popatrzcie, tutaj, popatrzcie sobie na to, jak to wygląda. Kurczę, teraz wyobraźcie sobie szkopów biegnących tam z tego lasu, z okopów. Ja się cieszę, ekscytuję się, lubię tą grę, tworzę z niej content już tak długo i po prostu cieszy mnie każdy nowy, każda nowa mapa, która do niej wchodzi, moi drodzy. A myślę, że tutaj tak sobie pomyślałem, kurczę, ta roadmapa w tym roku jest taka cieniutka, taka cieniutka ta roadmapa, co ja kurde będę, z czego ja będę robił odcinki Flash News Hell Let Loose, no ale jednak proszę bardzo, jest co nieco, więc moi drodzy, jak widzicie, fajnie, fajnie to wygląda. Jeszcze wyobraźcie sobie tutaj wybuchy artylerii, pocisków, granatów, strzały, czołgi i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że będziemy się dobrze bawili, bo wiem, że Mortain nie należy do ulubionych map. Niektórym przypadła do gustu, niektórym nie. Mi, tak jak powiem, fajna jest roślinność na mapie Mortain. Bardzo mi się podoba, jednak budynki wymagają mnóstwa, mnóstwa pracy. No, asety nie zostały tam dokonane, wykonane tak jak należy, ale tutaj widzę, że no, wygląda to całkiem, całkiem przyzwoicie, moi drodzy, więc taki krótki, szybki odcineczek Flash News Hell Let Loose. Więcej z Hell Let Loose już niedługo, taka zapowiedź, kto pamięta serię, no taki wesoły skład i powrócimy, powiedzmy sobie, z odcinkami ze zwariowanego składu snajperskiego. Taki spoiler alert, moi drodzy. Także mam nadzieję, że materialik się wam podobał. Jeżeli się wam szybko podobały takie newsy, powiedzcie mi, co myślicie na ten temat. Komentarz, subskrypcja, strzelajcie dzwona notyfikacji, będzie mi bardzo, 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 bardzo miło. I bardzo dziękuję, chylę normalnie czoła przed moimi wszystkimi wspierającymi na kanale. Jeżeli chcesz wesprzeć mój kanał tymi paroma złociszami, będzie mi bardzo miło. Robię to hobbystycznie, ale staram się to rozwijać, żeby to miało jakieś tam ręce i nogi. No i co? To tylko tyle. No, Flash News, Hell Let Loose. Nowa mapa. Battle of the Bulge. Bastogne. Ardeny. Kompania braci. Kurde, no nie wiem, mi zaczyna fajnie, fajnie działać wyobraźnia. No będzie super. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Wy powiedzcie, co myślicie. Cześć.